Może pan ująć ten ubiór, bo to jest dar ołtarza.
Katechetyczne.
Przychodzi do sanktuarium, przychodzi do Już teraz także uroczystość koronacji, ale także przyglądanie się na koronę świętego. Właśnie na swojej pieśni. Zawitaj królowo miłosierdzia.
Bardzo prosimy, aby ksiądz biskup teraz zajął miejsce. Następuje bardzo ważny moment. Zgodnie z bardzo dawną tradycją na ręce biskupa kustosz kultu złoży teraz przysięgę. Bardzo proszę wszystkich o powstanie. Przysięgę przed biskupem bielsko-żywieckim składa ksiądz prałat Stanisław Czernik. Ubrany jest w kapę przepiękną, białą, która z okazji dzisiejszego wydarzenia została ofiarowana parafii. Wsłuchajmy się w te ważne słowa. To jest ten moment.
Ja, ksiądz prałat Stanisław Czernik, proboszcz parafii świętego Macieja w Andrychowie, dziekan dekanatu andrychowskiego, w imieniu swoim i swoich następców na andrychowskim probostwie przysięgam i ślubuję. Strzec pilnie łaskami słynącego obrazu Matki Bożej Różańcowej Pani Andrychowskiej, który od przeszło 300 lat otoczony jest na tym miejscu czcią i miłością przez wiernych ludu ziemi andrychowskiej. A za chwilę ma być uroczyście koronowany koronami watykańskimi poświęconymi przez archiprezbitera Bazyliki Santa Maria Maggiore w Rzymie, a naszego rodaka kardynała Stanisława Ryłko. W obecności Jego Ekscelencji księdza biskupa Romana Pindla, biskupa bielsko-żywieckiego, który dokona dzisiejszej koronacji wobec licznie zgromadzonych kapłanów, sióstr zakonnych, przybyłych pielgrzymów oraz moich parafian, przysięgam i ślubuję. Wytrwale i usilnie rozsławiać wśród ludu Bożego kult obrazu Matki Bożej Różańcowej Pani Andrychowskiej, a także rozsławiać różaniec jako drogę głoszenia i zgłębiania misterium Chrystusa. Przyrzekam z duszpasterską troską i należną gościnnością przyjmować każdego pielgrzyma podążającego przed obraz Matki Bożej w jej andrychowskim wizerunku, kontynuując wielowiekową tradycję wspólnot różańcowych i ich promotorów. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, i ta święta Ewangelia, którą ze czcią całuję.
Po przysiędze nastąpi teraz modlitwa księdza biskupa. Modlitwa ta, zgodnie z rytuałem, towarzyszy koronacji wizerunków maryjnych. Patrzymy na koronę. Mikrofon z tyłu.
Błogosławiony jesteś, Panie Boże nieba i ziemi. Ty w swoim miłosierdziu i sprawiedliwości poniżasz pysznych, a wywyższasz pokornych. Najwspanialszy przykład tego wywyższenia dałeś nam w Słowie wcielonym, Jego dziewiczej Matce. Twój Syn, który dobrowolnie uniżył samego siebie aż do śmierci krzyżowej, jaśnieje wieczną chwałą i siedzi po Twojej prawicy jako Król nad królami i Pan nad panami. Także i dziewica, która sama się nazwała Twoją służebnicą, została wybrana na rodzicielkę Odkupiciela i na prawdziwą matkę wszystkich ludzi. Teraz wywyższona ponad chóry anielskie, króluje w chwale z Synem i wstawia się za wszystkimi ludźmi jako pośredniczka łask i królowa miłosierdzia. Boże, wejrzyj łaskawie na tych, którzy wieńcząc koroną wizerunek Chrystusa i Jego Matki, wyznają, że Twój Syn jest Królem Wszechświata i wzywają opieki Najświętszej Dziewicy jako Królowej. Niech idą śladami Jezusa i Maryi, niech służą Tobie i wypełniając przykazanie miłości, niech sobie wzajemnie spieszą z pomocą. Niech się wyrzekają samych siebie i nie szczędząc swoich sił, starają się o zbawienie braci. Niech przez pokorne życie na ziemi zasłużą na wywyższenie w niebie, gdzie Ty wieńczysz koroną chwały tych, którzy Tobie wiernie służą. Przez Chrystusa Pana naszego.
Ksiądz prałat podał koronę, którą ksiądz biskup umieścił nad głową Pana Jezusa.